Cześć, dzisiaj porozmawiamy o zadymiarzach, którzy zamiast pomóc wygrać mecz, często sprawiają, że mamy ochotę odinstalować grę. Mowa o tych postaciach, które niby mają potencjał, ale w praktyce są słabe, niegrywalne lub po prostu nie pasują do obecnej mety. Na jakiej podstawie oceniałem? Sprawdziłem trzy kluczowe aspekty: obrażenia i skuteczność. Czy zadymiarz faktycznie coś wnosi do walki, czy jest tylko przeszkoda dla własnej drużyny? Łatwość gry i skuteczność. Czy przeciętny gracz może nim cokolwiek ugrać, czy trzeba być totalnym prosem, żeby w ogóle kogoś pokonać? Pozycja w mecie. Czy obecna postać jest grywalna w mecie, czy raczej powinna trafić do Muzeum Zapomnianych Postaci? Jeśli masz innego kandydata do tej listy, napisz w komentarzu, a teraz lecimy z top trzy najgorszymi zadymiarzami w grze. Miejsce numer trzy. Amber. Amber kiedyś była potęgą, ale dziś to dosłownie wypalona postać. Jej atak wygląda widowiskowo, ale w praktyce jest trudny do kontrolowania i wyczerpuje się w ekspresowym tempie. Jeśli nie trafisz w większości płomieni, zostajesz bez amunicji i praktycznie nie masz już jak się bronić. Co jest złe, zużywa amunicję błyskawicznie, nie trafisz kilku strzałów, to jest bezużyteczny. Łatwo ją skontrować, postacie z dużym zasięgiem rozwalają ją bez problemu. Mało H P, wystarczy kilka dobrych trafień o przeciwnika i leżysz. Amber najlepiej sprawdza się w, w grze drużynowej, gdzie jej ogień może kontrolować obszar, ale w, w solowych trybach, no cóż, lepiej od razu wybrać kogoś innego. Miejsce numer dwa. Sandy. Sandy to jedna z postaci, która wydaje się fajna, ale w rzeczywistości jest totalnym rozczarowaniem. Jego atak ma słabe obrażenia, a zasięg jest na tyle krótki, że często dostaniesz więcej obrażeń niż zadasz. Co jest złe? Niskie obrażenia. Nawet jak trafisz wszystkie piaski, przeciwnik często i tak przeżyje. Superka. Nie zawsze pomaga, niby niewidzialność jest dobra, ale większość graczy już wie, jak sobie z tym radzić. Nie wytrzymuje walki z tankami i snajperami. Większość postaci albo zada mu ogromne obrażenia, albo nie pozwoli podejść. O ile Sandy może być trochę lepszy w trybach drużynowych, to w solowych rozgrywkach nie ma większego sensu. To po prostu zadymiarz, który nie robi dużej różnicy na mapie. Numer jeden. Bo. I oto on, największe rozczarowanie w Brawl Stars. Bo wygląda jak potężny łucznik, ale w praktyce to jeden z najgorszych zadymiarzy w grze. Co jest złe? Fatalny atak. Jego strzały są powolne i łatwe do mijania. Mało obrażeń. Jeśli nie trafisz idealnie wszystkimi strzałami, praktycznie nie masz siły przebicia. Superka. Niby spoko, ale miny są widoczne i łatwe do uniknięcia, a ich aktywacja trwa za długo. Dodatkowo Bo nie ma żadnych umiejętności, które sprawiałyby, że wyróżniłby się w obecnej mecie. Jest zbyt wolny, żeby konkurować z postaciami dystansowymi i zbyt słaby, aby walczyć z tankami. No po prostu porażka. To już całe top trzy najgorszych zadymiarzy w Brawl Stars. Jeśli zastanawiasz się, czemu w twoim teamie zawsze przegrywasz, możliwe, że masz jednego z tych zadymiarzy w drużynie. Czy zgadzasz się z tą listą? Może uważasz, że jakiś zadymiarz jest jeszcze gorszy? Daj znać w komentarzu. Jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw lajka i suba, a ja już szykuję kolejne odcinki. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.